Z tą uchwałą lustracyjną to, proszę Państwa, było tak. Najpierw mieliśmy, nastał rząd pana mecenasa Jana Olszewskiego, zresztą bardzo go prywatnie lubię. No ten rząd myśmy popierali, bez nas w ogóle on by nie powstał, nie są inwestytury, ale jak tylko zgłosił swój program gospodarczy, prawda, i ludzi, no to nam się włos podniósł na głowie, żeśmy w ogóle przystąpili do zdecydowanej opozycji w stosunku do tego rządu, ale to nie ma nic wspólnego z lustracją. I to się pytałem Antka Macierewicza, który był ministrem w tym rządzie, jak idą przygotowania do uchwały lustracyjnej, no bo ustawy lustracyjnej, no bo przecież to było w programie tego rządu, on panu, panu Swajeczkę tłumaczył, że tak, o, już idą, posuwają się, no ale jakoś nic z tego nie było. No i któregoś dnia, była to chyba sobota, zrobiono specjalne posiedzenie Sejmu, bo przyjechał do Polski prezydent państwa Izrael. No więc on przyszedł do Sejmu, tam wygłosił jakieś przemówienie ogólnorozwojowe, bez tego znaczenia, i yy, zaprosił potem na lunch dziwnym trafem przedstawicieli Partii Demokratycznej, tylko i wyłącznie przedstawicieli tej partii. Więc myśmy popatrzyli po sobie, bo tam posiedzenie przy okazji jeszcze trwało. Yy, jak widać, że główna siła, która byłaby przeciwko tej lustracji, czyli Partia Demokratyczna, jest w bezhołowiu, jak oni nie mają głowy, to wiadomo, intelektualiści, yy, każdy działa indywidualnie, yy, nie, nie da się ich zebrać, no to myśmy powiedzieli, po, powiedzieli, yy, robimy lustrację. Więc ponieważ mniej więcej wiedzieliśmy, już mieliśmy to w głowach, jak to powinno wyglądać, w ciągu piętnastu minut ja, Lech Próchno-Wróblewski przede wszystkim, kolega Andrzej, doktor Andrzej Sielańczyk, który było wtedy nas trzech w Sejmie, żeśmy to zrobili i od razu się rzuciło dwudziestu posłów, którzy siedzieli za nami z tych małych partii, takich centroprawicowych, wzięli, zaczęli nam to podpisywać, również ci, którzy byli kiedyś tam lat trzydzieści temu, czterdzieści agentami, już dawno o tym zapomnieli, ale podpisywali, bo byli uczciwi ludzie. No i <clears throat> proszę Państwa, zostało to zgłoszone i wtedy rzuciła się to popierać cała kupa posłów z prawej strony, yy, również partii, których szefowie byli na liście Macierewicza. Yy, potem, no ale przecież nie mogli powiedzieć posłom, nie podpisujcie tego, bo, bo, nas, bo, bo, bo nas, prawda, <laughs> wylustrujecie. Yy, w związku z czym ich posłowie to masowo podpisywali. I teraz nastąpiło głosowanie. Nawiasem mówiąc, yy, ja w tym czasie byłem umówiony na audiencję u jego eminencji księdza prymasa Glempa. I w mojej, w mojej nieobecności nastąpiło trochę popsuje w tej, w tej uchwale, także to nie jest całkiem nasza uchwała. Między innymi nie miała obejmować prezydenta, nie miała obejmować tam wójtów i tak dalej. Miała tylko senatorów, posłów, ministrów i wojewodów, prokuratorów i sędziów. I to wszystko. Otóż, proszę Państwa, w tej Ta uchwała przeszła. No i to była uchwała, nie ustawa. Myśmy zrobili specjalnie uchwałę, a nie ustawę z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że uchwałę można przyjąć błyskawicznie, co i nastąpiło. Natomiast ustawa to wiadomo, trzy czytania, komisje w międzyczasie, no to by trwało tydzień, na pewno bezpieka by to zdążyła spokojnie storpedować. Nawet gdybyśmy to ogłosili dwie godziny wcześniej, to by bezpieka zdążyła to storpedować. Ale wiecie Państwo, na sali było wtedy około trzystu czy trzystu pięćdziesięciu agentów S B, ale jeden o drugim nie wie, w związku z czym każdy z nich głosował dzielnie za, bo nie wszyscy oczywiście, no bo każdy się bał wysypać, że to przecież jak on głosuje przeciw, to, to, to on jest podejrzany, więc ludzie, ludzie głosowali za. No i tak przeszło to z, z pełnym psim swędem. S L D na przykład się wstrzymało od głosu, zostało, ale zostało na sali, bo gdyby wyszło, to by nie było kworum. W Partii Demokratycznej część głosowała za, część przeciwko, część się wstrzymała, część, część wyszła z sali, żeby nie głosować, część została na sali, a nie głosowała. Gdyby zrobili jedną z rzeczy wszyscy w kupie, to by, to by ta uchwała nie przeszła. A tak przeszła, w postaci, powtarzam, no, zdecydowanie zepsutej, ale to, co nastąpiło potem, było, było kuriozum. Przede wszystkim Macierewicz miał ujawnić agentów U B i S B. A on ujawnił agentów U B i S B, którzy już nie pracowali dla U O P u. Czyli krótko mówiąc, nie ujawnił czterech piątych agentów, którzy potem go obalili oczywiście. A po drugie, zebrał się Trybunał i mimo, że nie miał żadnego prawa zająć się uchwałą, bo to była uchwała, a nie, a nie ustawa, Trybunał tego nie jest, on po prostu uchwalił, że ona jest nieważna. I oczywiście uchwała Trybunału jest nieważna, ale wszystkie władze wykonawcze opanowane przez bezpiekę, prawda, uchwaliły, że ona jest ważna, no i tę uchwałę ugrobiono i uznano, że, że ona jest martwa. No i taka mniej więcej była historia uchwały lustracyjnej.
Pamiętajmy, że musimy przynieść Europie normalność. Normalność to jest panowanie wolności, to jest szanowanie własności, to jest panowanie sprawiedliwości, ale też poszanowanie takich zasad jak, jak honor, jak prawda, jak sprawiedliwość. To wszystko pod okupacją Unii Europejskiej w Europie zanika. I idziemy do parlamentu po to, żeby głosić prawdę.